Witam was w, y, w pierwszym odcinku z vloga.
Troll.
Ze mną jest Jarek. Jarek Troll.
Trolujemy Tomka.
Ty trolujesz i nie ma zamiaru nikogo trollować.
O, ale on chce iść na rowerze bez pozwolenia. Teraz tak, tyn, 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 rozumiesz? No dajesz, tyn, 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 zegar.
Co dzisiaj możemy robić? Dzisiaj możemy pójść do... To, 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 to.
Zabijanki!
Nie.
Z łatkiem. Popatrz, on chce iść na vloga. Po, no pokaż na niego. On chce iść na vloga, chce być sławny.
Zaraz on będzie.
Co? Popatrz, jak wystawia dupcie pięknie. Co im pokazujesz? Pajączek!
Gdzie? O.
<laughs> Tygrysi!
O cholera. Ja sam jesteś tygrysi.
Młody. Ale jak nastraszyć Tomka, żeby nie jeździł na swoim rowerze?
Ty sobie kombinuj, a ja sobie nagram vlog.
Czy a może ściągniemy łańcuch z twojego rowera? Spuścimy.
Ła, to ucieczka piesek.
No cio. Cio.
Cio.
Ola, on ci tylko pogłaskałeś.
Pogłaskałeś?
Pogłaskałaś.
O.
On ma problemy z wymową.
Zauważyłam.
<laughs> Ola, na kogo rowerze Tomek może jeździć zamiast na swoim?
Na pyszki.
Lub na huśtawce. Ola, i jak to sobie jeździ na swoim rowerze? Chyba? Nie, dokładnie.
A czemu?
Dlaczego? Na trampolinie to mogą tylko skakać dwie równe osoby, a ty jesteś ze mną prawie równa. Ja.
Ja dokładnie teraz trzy, cztery, do polotu. A, a ja nie mogę wstać na nogi.
To wybiło mnie.
A.
Nie mam czucia w nogach!
Współczujcie mi.
Nie mam czucia w nogach! Ani w rękach! Ani w głowie! Nie mam, nie mam czucia w nogach, ani w rękach, ani w głowie!
Przez się to...
A nie, powróciło czucie.
Poddaję się. A!
Masz czucie w nogach?
Takie mamy.
A ja nie. Nie mam czucia! To nie przyjemne.
To, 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 to. To będzie taki porypany vlog.